Zawsze te 2 godziny do przodu.
Ja dzisiaj wstałem chyba o 12. Ty, o kurwa, na jutro mi przyjeżdża firma kurierska, żeby odebrać ode mnie fotel i monitor.
Tak? Znaczy, bo to jest tak, że ja wstaję i tak jeszcze.
A ja muszę to popakować, porozkręcać. Ja pierdolę. To będę spał i udawał, że mnie nie ma, no kurwa.
Tak? Alternate.
Z alternate'u. Będę spał, udawał, że mnie nie ma. Nie chce mi się tego. Bo co? Oni przyjdą i powiem, a nie spakowałem. A to z godziny trzeba pakować.
To niech oni spakują.
No do czego? Ja nawet nie mam kartonów, muszę to ogarnąć. Do krzesła.
A co jakbyś ten to zabrał jakby? Coś się dostaje?
Co?
Jakbyś im to zabrał.
A nie wiem, nie chcę. Ziomki były w porządku, to do mnie to też chcę być w porządku.
No jasne tak, ale no mówisz przed chwilą, że chce się schować w domu i udawać, że cię nie ma. No to takie w porządku od Gucia.
No tak, bo mi się nie chce teraz tego po streamku.
To niezłe w porządku. <laughs>
No, to będzie na tyle w porządku, że kurier przyjdzie jutro po prostu.
A jak nie przyjedzie jutro? I powie, że no.
No to przyjedzie kiedy indziej.
No nie, on przyjedzie, powie, że no kolega się coś zamknął w pokoju i udawał, że go nie ma.
Nie, nawet czemu nie powie, że udało, że go nie ma, bo naprawdę będzie myślał, że mnie nie ma.
Zawieź tam karteczkę jakąś, nie ma mnie do jutra, czy coś na drzwiach kap.
Nie, no przypału takiego nie zrobię, bez przesady.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa mać. <laughs>
Dobra, mam w końcu jakiegoś kata w dżungli, Panteon 5 level.
Ale go skasuję. No nieźle.
Że się stoczyłem?
Dobra.
Nie, nie mam takiego wrażenia. Tak szczerze, ziomeczku, nie mam takiego wrażenia.
<laughs> O kurwa.
Nie, to było piękne.
Powiem ci tak, no zniszczył, nie?
<laughs> Ale sposób, w jakim odpowiedziałem.
Ewidentnie zrobił destrukcję. ArQuel, ty masz wrażenie, że się stoczyłem.
A co jak kurier ogląda streamka? No nic, co mogę powiedzieć? No to jest jedna z tych niezręcznych sytuacji.
Kurier ogląda. Bo się spierdolę zaraz, stary z krzesła. Nie! Kurier ogląda streama, Boże.
<laughs> Żeby wiedzieć, że na jutro nie poszło. To piękne, kappa.
Nie, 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 nawet nie mówcie takich rzeczy. Kurier ogląda streamka.
Kappa. <laughs>
Teraz będzie FX Kurier Gucia <laughs> na czacie.
O kurwa, jak ona mnie zautsmajtowała, mając 3 levele niżej.
Mogę w nią wejść.
Ja miałem 12, a nie 11.
Wiesz czemu? Ja ci mogę powiedzieć czemu.
A, kurwa.
Mogę ci wyjaśnić to <laughs> Jeżeli chciałbyś wiedzieć.
<laughs> No wyjaśnij.
Ej!
Ja ci nie pomogę.
Dostałem Ignite'a ulti, co tu kurde?